Queen of the Black wraca z kolejną aferą. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Przez dłuższy czas o Queen of the Black było cicho, jednak ta postanowiła wrócić do internetu, ogłaszając swoją nową działalność jako nowa, aspirująca gwiazda filmów dla dorosłych.
Tak oficjalnie, więc moi kochani, pomarańczowy portal zawita tam mnie i mojego chłopaka, także no co wam powiem, że po świętach będzie mega grubo.
Jednak internauci od razu wiedzieli, że to tylko kwestia chwil, kiedy będą z nią związane kolejne kontrowersje i się nie mylili. Jak się okazuje, Julka, lubiąca żyć ponad stan i szukając łatwego zarobku w ciągłej pogoni za sławą i pieniądzem, zapomniała, że oprócz ciągłej zabawy trzeba też płacić swoje rachunki. Queen of the Black jako już rozpoznawalna osoba najwidoczniej uznała, że nie musi płacić pieniędzy za wynajem oraz rachunki, robiąc sobie zadłużenia na kwotę ponad dziesięć tysięcy złotych i to zaledwie w kilka miesięcy. Dodatkowo doprowadzając wynajmowane mieszkanie do obrazu nędzy i rozpaczy oraz przy okazji wielokrotnie uprzykrzając życie swoim sąsiadom ciągłymi imprezami oraz, jak możemy się dowiedzieć, nawet zalaniem komuś mieszkania. Sprawą zajęła się grupa C B B P, a w swoim poście poinformowali o całej sytuacji. Mieszkanie wynajęte celebryckiej młodzieży za pośrednictwem agentki nieruchomości. Najemcy opłacili kaucję i dwa czynsze. Na tym wydatki młodych lokatorów się skończyły. Co więcej, nie dopełnili obowiązku wskazania lokalu zastępczego w przypadku egzekucji obowiązku opróżniania nieruchomości. Po dwóch miesiącach od zamieszkania nie wpłynęła już żadna kwota za wynajem. Zarówno właściciele, jak i agentka nieruchomości wielokrotnie próbowali skontaktować się z celebrycką młodzieżą w tej sprawie. Niestety bez odzewu. Właściciele zostali zablokowani, natomiast agentkę odprawili z kwitkiem po kilku próbach umówienia się na spotkanie. Ich zachowanie ewidentnie wskazywało na brak chęci zawarcia jakiegokolwiek porozumienia oraz dokonywania opłat za mieszkanie. W sumie zaległości opiewały na kwotę ponad dziesięć tysięcy złotych. Celebrycka młodzież stanowiła problem również dla sąsiadów. W nieruchomości pojawiały się patrole podczas imprez organizowanych przez lokatorów, prawdopodobnie wspomaganych środkami bardziej wyskokowymi. Ze względu na brak możliwości przyjazdu do Polski oraz bezsilność agentki nieruchomości, właściciele mieszkania zdecydowali się na skorzystanie z pomocy profesjonalistów działających na rynku nieruchomości w zakresie mediacji lokatorskich. Firma C B P P podjęła natychmiastowe działania, reagując niezwłocznie na kolejne doniesienia dotyczące problemów z młodocianymi celebrytami. Doszło do zalania sufitu sąsiada piętro niżej. Wizyty patrolu ostatecznie poskutkowały zawarciem porozumienia z lokatorami co do spłaty zadłużenia oraz ich szybką wyprowadzką. W tej kwestii otrzymali wsparcie od rodziców. Najemcy zadeklarowali również, że doprowadzą mieszkanie do całkowitego porządku. Przyznali się, że ich brak płynności finansowej był związany z problemami z prawem, jaki się dorobili w tak młodym wieku. Co ciekawe, tuż przed zawarciem umowy najmu nieruchomości na swoich mediach społecznościowych informowali o kłopotach, jakie ich czekają. Krótka analiza wystarczyłaby, aby uniknąć jakichkolwiek problemów. Jak widać, dla Queen of the Black uczciwe i normalne życie oraz branie odpowiedzialności za swoje czyny to sytuacja niewykonalna albo wręcz niemożliwa do pojęcia.
Standardowo sekcja komentarzy należy do Was, a jeśli materiał Cię zaciekawił, to zostaw po sobie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, jeśli jesteś nowy. A ja tymczasem się żegnam, siemaneczko i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!